Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza sponsor programu Stacja Demontażu Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa 9. Złomujemy pojazdy kompletne i niekompletne. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Informacje sportowe, Katarzyna Szatkowska, zapraszam. Przed szermierzami Olimpu Lubin kolejne zawody. Tym razem podopieczni Olega Bugajenki wezmą udział w Mistrzostwach Polski Młodzików.
Po ostatnich udanych występach lubinianie jadą na Mistrzostwa Polski z wielkimi nadziejami. Niestety w ekipie Olimpu zabraknie jednego z najlepszych zawodników, Pawła Romańca.
Ciężko liczyć na medale bez najlepszego zawodnika, no ale liczymy na to przynajmniej, że ta dwójka perspektywicznych zawodników po prostu zaowocuje ten turniej na przyszły sezon tym, że zdobędzie więcej doświadczenia.
Pod nieobecność Pawła Romańca jedną z faworytek w lubińskiej ekipie została Olga Strzelczyk.
Jakby to powiedzieć, są dosyć spore i są dosyć małe. Po prostu muszę się postarać.
Co będzie kluczem do, nie wiem, jaki cel sobie zakładasz na tych zawodach?
Na razie mam cel, żeby być w szesnastce. Później będę się starać o wyższe.
Najważniejszą imprezą w sezonie dla lubińskich zawodników będzie Olimpiada Młodzieży, która odbędzie się na przełomie czerwca i lipca.
Kolejny dobry występ w rundzie wiosennej zanotowali młodzicy Amico Lubin. Podopieczni Marcina Dudziaka zremisowali na własnym boisku 2-2 z Pogonią Góra.
Pierwsza połowa nie układała się po myśli salezjańskiej drużyny. Lubinianie grali dobrze, ale do szatni schodzili przegrywając 1-2.
Szczerze przegrałem, bo nie grają po prostu nasi zaangażowanie. Bo widać, że się trochę gubią w ataku, przy strzałach, no sam na sam, no nam nie idzie.
Na początku drugiej połowy Amico strzeliło wyrównującą bramkę. Pomimo kilku okazji z obu stron wynik nie uległ już zmianie. Remis i punkt zdobyty z Pogonią jest tym bardziej cenny, że lubinianie grają z rywalami o rok starszymi.
To wszystko w informacjach sportowych. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa 1.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.